Było tak, jakby Witold był w strasznym, delirycznym śnie. Stał na cmentarzu, a tam szlochający ludzie, wszyscy w czerni, rzucali ziemię na dach trumny. Wszyscy składali kondolencje, wygłaszali przemówienia, a przede wszystkim próbowali go przekonać, że tu, w tej właśnie trumnie, leży jego żona. Ale on nie mógł się ruszyć, stał jak zamrożony posąg z granitu i myślał: nie. To nonsens. Tak nie może być. Anna wyjechała trzy dni temu w podróż służbową. I nie ma nic wspólnego z tym, że ta kobieta jest teraz pochowana. Następny tydzień minął jak przez mgłę. Został wezwany na policję w sprawie wypadku, a w pracy koledzy patrzyli ze współczuciem w dal i pytali, jak się masz, Witold? Jak się trzymasz? A on odpowiadał wszystkim, dobrze. Czekam niedługo na Anię z podróży służbowej, przygotowuję się. Powinna przyjechać w weekend, więc pomyślałem, że może pójdziemy do teatru? Pracownicy tylko potrząsnęli głowami, szef kompletnie oszalał z żalu. W sobotę mężczyzna wstał wcześnie, umył twarz, posprzątał mieszkanie i wstawił kaczkę do piekarnika. Zadzwonił dzwonek do drzwi, w progu stał jego przyjaciel i partner biznesowy Wiktor. Cześć, mogę wejść? I wszedł, po czym postawił na stole butelkę koniaku. Ach, to ty, myślałem, że Anna wróciła, powiedział zdenerwowany nasz bohater. Wiktor spojrzał na niego dziwnie, odkorkował butelkę i nalał alkohol do kieliszków. Pij. Nie, nie, nie zrobię tego, żona mnie zbeszta, wystraszył się Witold. Wypij, powiedziałem. Krzyknął jego kolega i trzasnął pięścią w stół. Mężczyźni w milczeniu opróżnili zawartość butelki i oszołomiony Wiktor postanowił się odezwać. Teraz słuchaj, twoja żona odeszła. Czy słyszysz? Nie, nie żyje, zginęła w wypadku. Ty ją pochowałeś. Opamiętaj się. Krzyknął. Witold patrzył na niego oszołomiony, nic nie rozumiejąc, o czym ty mówisz? Przecież ja jestem tobą. I rzucił się w wir walki. Przez dobre dziesięć minut najlepsi kumple tarzali się po podłodze i pumlowali ze sobą. Wiktor krzyczał, daj sobie spokój. Inaczej wyślą cię do przytułku. Jaka podróż służbowa? Przecież ona nie żyje. Musisz ruszyć dalej ze swoim życiem, słyszysz? Wreszcie do Witolda zaczęły docierać słowa przyjaciela i prawda o tym, co się stało. Oparł się plecami o ścianę, objął kolana rękami i szlochał cicho jak małe dziecko. Jego przyjaciel westchnął z ulgą, wreszcie jakiś przełom. Cicho wstał, otrzepał się i odszedł. A Witold wciąż wyl, tarzał się po podłodze, całował szlafrok żony i krzyczał z żalu, po raz pierwszy od pogrzebu. Zataczając się, runął na łóżko, a potem długo leżał w ciemności, rozpamiętując ostatnie wydarzenia. Rodzice Witolda, którzy przez całe życie robili karierę, a w wieku czterdziestu lat zbudowali sieć aptek i pokaźny kapitał, zmarli w tym samym roku.
Jego matka urodziła późno, w wieku czterdziestu dwóch lat, więc w wieku trzydziestu lat jego rodzice byli już w podeszłym wieku. Najpierw zmarła matka, długo ciężko chorowała, a kilka miesięcy później zmarł ojciec. Witold ciężko przyjął stratę rodziców. Gdyby nie Anna, która obsypywała go miłością, litowała się nad nim, głaskała po głowie jak dziecko, pewnie nie dałby rady. Byli z jego żoną odkąd pamiętał. Byli sąsiadami, chodzili do tego samego przedszkola, szkoły, instytutu. Przez te lata stali się sobie tak bliscy i zakorzenieni, że pół słowem i pół spojrzeniem wyłapywali nawzajem swoje uczucia, emocje i nastroje. Zewnętrznie Anna była kobietą nieprzeciętną, o takich ludziach mówi się szara myszka. Ale nasz bohater tego nie zauważył, dla niego była najlepsza i rodzima. Tydzień temu Anna wyjechała w kolejną podróż służbową. Żegnali się długo i namiętnie, jakby po raz ostatni. Nic nie zapowiadało kłopotów. Ale wtedy mężczyzna odebrał telefon i zimny, bezduszny głos powiedział: pana żona miała wypadek i zginęła na miejscu. Musi pan przyjechać i ją zidentyfikować. Nasze kondolencje. Śmierć ukochanej żony, trzecia w tym nieszczęsnym roku, ostatecznie dobiła Witolda. Jego mózg po prostu nie chciał zaakceptować rzeczywistości. Przez kilka następnych dni mężczyzna nie chodził do pracy, był półprzytomny, dużo spał i nic nie jadł. Wszystko w mieszkaniu przypominało mu o żonie, tu była jego szczotka do włosów, tu na półce stały ulubione perfumy. Gdziekolwiek nie spojrzał, wszystko budziło wspomnienia i natychmiast, jak za sprawą porażenia prądem, całe jego jestestwo przeszył żal. W nocy śniła mu się ukochana, usiadła obok niego na łóżku, patrzyła na niego z wyrzutem i czułością, potem potargała mu włosy i zbeształa: kochanie, co ty, nie możesz. Weź się w garść i żyj. Nie denerwuj mnie. Witold obudził się zlany lodowym potem i przejechał ręką po łóżku, nikogo tam nie było. Mężczyzna uświadomił sobie, że nie może tego zrobić. Musiał całkowicie zmienić swoje otoczenie i sposób życia. W przeciwnym razie popadłby w obłęd. Rano szef przyszedł do firmy odświeżony i sprawny i poprosił swoją sekretarkę, Agnieszka, zwołaj zebranie nadzwyczajne na godzinę jedenastą, wszyscy zastępcy i przedstawiciele małych oddziałów muszą być obecni. Zebranie było zdziwione, co się stało. Witold rozpoczął spotkanie spokojnym, pewnym głosem. Nie jest tajemnicą, że w tym roku w mojej rodzinie doszło do szeregu tragedii, odbierających życie bliskim mi osobom. W związku z tym muszę wyjechać z powodów osobistych, na jak długo jeszcze nie wiem. Ufam wam, jesteście zaufanymi partnerami i mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie. Raporty, pytania i praca będą wykonywane zdalnie. Skończyłem. I wyszedł z biura. Partnerzy byli zszokowani i zakłopotani, ale postanowili wesprzeć szefa w potrzebie. Broń Boże! W rzeczywistości jednak Witold nie mógł już fizycznie przebywać w mieszkaniu, gdzie absolutnie wszystko przypominało mu o żonie, bał się, że oszaleje z żalu.
Postanowił na jakiś czas odciąć się od wszystkiego, kupił dom na wsi, zamknął mieszkanie i tego samego dnia się wprowadził. Dwór był bardzo stary, widocznie mieszkał tam kiedyś ziemianin lub kupiec, świadczyły o tym niezwykłe łuki, kolumny i rzeźbione plateni. Była tam stodoła, piwnica i zaniedbany ogród ze starą huśtawką. Był miesiąc maj, bzy kwitły, ptaki śpiewały na wszystkie strony, słońce świeciło czule, wszystko było zielone, a rzeczywistość nie wydawała się tak straszna i przerażająca. Witold zakasał rękawy i zaczął porządkować dom. Całymi dniami sprzątał i usuwał śmieci nagromadzone po dawnych właścicielach. Całe dnie spędzał na sprzątaniu i usuwaniu śmieci nagromadzonych przez starych właścicieli. Udzielał schronienia małemu rudemu szczeniakowi, który przyszedł do niego nad rzekę i biegał w stronę domu, merdając ogonem i szurając krótkimi nóżkami. Do jesieni dom nabrał przyzwoitego, nadającego się do zamieszkania wyglądu. Witold zaopatrzył się w opał na zimę i postanowił zostać. Od dawna nie czuł spokoju, a nie mógł zostawić psa, wyrósł na szczupłego, wysokiego, przystojnego mężczyznę i był wiernym, dobrym, oddanym przyjacielem. Rządcy miejscowi, którzy czasem przechodzili obok, kręcili głowami i podejrzliwie zastanawiali się, dlaczego tak bogaty człowiek zapomniał w tej przeklętej krainie. Najwyraźniej był do niczego. Witold stopniowo uporządkował stodołę, piwnicę i ogród. Otworzył piwnicę dla wentylacji, spuścił psa ze smyczy na noc i już miał przejrzeć raporty, gdy nagle usłyszał, jak pies szczeka, wyje i wściekle S K R O B J. Co to jest, psie? Gdzie jesteś? Gdzie cię diabeł zabrał? O, niespokojny, mruknął z żalem mężczyzna. Szczekanie dochodziło z piwnicy. Wziął latarkę i odciągnął psa. Pies był uparty, najwyraźniej nie chciał odejść. Co się z tobą dzieje? Czy to kotek, czy myszka, czy coś innego? Mężczyzna był zakłopotany. Dotknął desek. Ku jego zaskoczeniu odciągnęły się łatwo i zobaczył kolejne bardzo grube drzwi. Zawiasy nie były zardzewiałe, co oznaczało, że ktoś niedawno korzystał z tego pomieszczenia. Na drzwiach wisiała ogromna kłódka. Sen odetchnął z ulgą. Ciekawość i podniecenie wzięły górę. Co mogło być tam przechowywane, skoro pies zachowywał się w ten sposób? Witolda ogarnęło złe przeczucie. Grzebał w domu, znalazł ogromny pęk kluczy, wypróbował je wszystkie, aż wreszcie znalazł właściwy klucz. Mężczyzna odsunął ciężkie drzwi i zobaczył, że schody prowadzą w dół. Cóż to był za prawdziwy bunkier? Wchodząc do zatęchłego, dusznego pomieszczenia, Witold zakaszlał. Przy pomocy latarki znalazł włącznik światła, zapalił przygaszoną żarówkę i rozejrzał się. Wyglądało to tak, jakby ktoś mieszkał tu od dawna. Na stoliku w rogu leżał materac, poduszka, koc, czajnik i kubek. Nie były to antyki, ale bardzo nowoczesne. Coś błyszczało w kącie, pod komodą łóżka.
Odsunął to na bok, była tam spinkę do włosów kobiety, a na ścianie wydrążono to samo, pomocy. Zostałam okradziona. Był też wydrapany numer telefonu. Wnętrza mężczyzny stały się zimne. Kobieta najwyraźniej była tu zakładnikiem. Bez sekundy wahania i mimo późnej pory Witold drżącymi rękami pośpiesznie wybrał numer. Na drugim końcu linii zaspany mężczyzna odpowiedział niechętnie, tak. Słucham. Mężczyzna próbował długo, zagmatwanie i nerwowo wyjaśniać sytuację i już zaczynał żałować, że wmieszał się w tę historię. Głos mężczyzny zadrżał i krzyknął podekscytowany, adres. Powiedz mi adres, błagam. Witold podał adres w osłupieniu, a już pół godziny później pod dom przyjechała policja i karetka. Do domu pospiesznie wszedł znany biznesmen Adam Kaszkiewicz. Gdzie ona jest? Moja córka. Powiedz mi teraz. Nie wiem, odpowiedział Witold. Kupiłem ten dom wiosną, ale dziś przypadkowo znalazłem w piwnicy bunkier. Policja przeszukała lokal, pobrała wszystkie odciski palców i zarekwirowała spinkę do włosów. Biznesmen gorzko zapłakał, tak. To była spinka do włosów Danuty. Tak bardzo ją lubiła, kamienie są prawdziwe, to dzieło autora. Gdzie ten drań ją zabrał? Okazało się, że córka bankiera, osiemnastoletnia Danuta, została porwana zimą i do tej pory nic o niej nie było wiadomo. Dziewczyna zniknęła w biały dzień. Wyszła z akademii i zniknęła, nigdy więcej jej nie widziano. Niepocieszony ojciec rozpaczał, w poszukiwaniach nie pomogły żadne pieniądze, żadne znajomości. A tu taka wiadomość. Zastanawiałem się, dlaczego dom jest taki tani. Jest stary, ma się dobrze. A człowiek wydawał się porządny, zupełnie nie przypominał przestępcy, przekonywał Witold. Podał policji dane kontaktowe sprzedającego i wszyscy wyszli. Tydzień później Witold wracał z lasu do domu. Nagle podjechał znajomy jeep. Adam Kaszkiewicz wysiadł i zaczął ściskać naszego bohatera. Dziękuję, Witold, nigdy tego nie zapomnę. Moja córka się odnalazła. Nie miałem już żadnej nadziei. Mężczyzna prawie się popłakał z uczuć, które go ogarnęły. No cóż, to wspaniałe. Cieszę się, że mogłem pomóc. Wejdź do środka i porozmawiamy o tym, zaprosił gościa. Okazało się, że Kaszkiewicz i inny biznesmen mieli spór biznesowy. Obaj brali udział w przetargu, Kaszkiewicz wygrał, a jego przeciwnik zbankrutował. Miał więc pretensje i postanowił się zemścić. Spotkał córkę rywala, zaproponował jej podwiezienie. Dziewczyna znała go z widzenia, więc nie podejrzewała niczego złego, ale on uśpił ją szmatą nasączoną chloroformem i zabrał do tego właśnie domu.
Najpierw chciał ją zabić, ale nie mógł, więc trzymał ją w piwnicy, bawił się jej płaczem i błaganiami, wyobrażając sobie, że jego wróg tam cierpi i szuka swojej córki. A ostatnio Danuta zachorowała osłabiona wilgocią i depresją, nie chciała jeść, leżała i patrzyła w pustkę. Przestraszył się, więc postanowił ją ukryć. Moja córka jest teraz na odwyku, jest bardzo słaba. Prosiła, żebym cię przyprowadziła, chcę osobiście podziękować swojemu wybawcy. Proszę nie mówić nie. Poprosił biznesmen. Nie, to będzie przyjemność. Nasz bohater zgodził się. Po wejściu do pokoju Witold był zaskoczony. Na łóżku leżała wątła, blada dziewczyna. Ale nawet z taką smagłą chudością była piękna. Jej długie, złote włosy były rozrzucone na poduszce, a oczy ogromne, pięknego szmakoloru. Do ramienia Połta podłączona była kroplówka. Lawina emocji ogarnęła mężczyznę, chciał chronić, przytulić, współczuć tej małej, bezbronnej osobie. Trudno było uwierzyć, że ma już osiemnaście lat, dziewczyna wyglądała jak nastolatka. Słysząc kroki, Danuta odwróciła głowę i uśmiechnęła się. Cześć, ty pewnie jesteś Witold. Wiesz, dokładnie tak cię sobie wyobrażałam. Dziękuję ci z całego serca. Gdybyś nie zadzwonił do mojego ojca, pewnie nawet by mnie tu nie było. Po jej policzku potoczyła się łza. Jak ziemia może nosić takich łotrów? Dobrze, że teraz wsadzą go na długi czas. Wyobrażam sobie, co pani przeszła. Mężczyzna był oburzony. Wciąż nie mogę uwierzyć, że ten horror już się skończył. Na początku płakałam, błagałam, żeby mnie wypuścił, czekałam i wierzyłam, że wkrótce zostanę uratowana. Ale czas się wlókł i nic się nie działo. Zrozpaczony przestałem walczyć, postanowiłem zrezygnować z jedzenia i umrzeć. Za jedno jestem wdzięczna, że nie zabił mnie, ani nie skrzywdził, bo myślał, że jestem dzieckiem. I dziewczyna zaszlochała. Witold w przypływie wzruszenia spokojnie wziął ją za rękę, cicho, Danusiu, to już koniec. Jesteś jeszcze taka młoda. Masz przed sobą całe życie, z czasem wszystko się unormuje i zostanie zapomniane jak zły sen, zapewnił ją i w przypływie emocji delikatnie pogłaskał dłoń dziewczyny. Obie poczuły w tym momencie falę czułości i ciepła. Witold zaczął odwiedzać ją codziennie. Danuta lgnęła do niego całym sercem, a on nie wyobrażał sobie już życia bez niej. Dla niej był najodważniejszy, a ona czuła się przy nim bezpiecznie. Dla niego było to zupełnie nowe uczucie, zupełnie nie to, co czuł do swojej żony. Z Anną byli równi, byli przyjaciółmi, współpracownikami, partnerami. A przy Danucie czuł się jak rycerz pewny siebie, silny, odpowiedzialny. Nasz bohater odzyskał siły i poczucie celu w życiu. Witold wrócił do biznesu, a para zaczęła się spotykać. Ojciec dziewczyny był z tego powodu tylko szczęśliwy. Był wdzięczny Danuelowi za córkę, a poza tym był biznesmenem, więc dobrze się dogadywali i często się odwiedzali.
Przez całe dwa lata, gdy Danuta kończyła studia na Akademii Artystycznej, nie chciała nawet słyszeć o przeprowadzce do tego nieszczęsnego domu na wsi. Na samo wspomnienie o tym dostawała ataku paniki. Witold natomiast chętnie zamieszkałby tam rodzinnie. Sam często tam bywał, pielęgnował dom i ogród, zasadził wiele drzew, posadził aleję krzewów różanych, wymienił starą huśtawkę na nowoczesną z baldachimem i miękkim oparciem, a chory bunkier przerobił na doskonałą piwnicę z drogimi rocznikami win. Wiosną Danuta nagle zaczęła się źle czuć. Witold przestraszony, bo skutki tych strasznych koszmarów wciąż były odczuwalne, postanowił zabrać ją do lekarzy. Ku uciesze wszystkich była w ciąży i to z bliźniakami. Lekarz poradził jej, aby spędzała dużo czasu na świeżym powietrzu, z dala od gwarnej metropolii. Para postanowiła przenieść się na lato na wieś. Wszystkie ich obawy zniknęły w jednej chwili na widok takiego piękna. Cisza, zapach kwiatów koiły i uspokajały ich, a troskliwy Witold był zawsze przy nich i Danuta czuła się chroniona. Ojciec odwiedzał ją często, mężczyźni piekli mięso, a Danuta odpoczywała w ogrodzie. W nocy po raz pierwszy Witoldowi przyśniła się Anna. Tym razem była uśmiechnięta i powiedziała: jestem z ciebie dumna, mój drogi. Udało ci się. Danuta jest dobrą kobietą, a wkrótce będziecie mieli syna i córkę. Proszę nadać swojej córce imię Anna. Mężczyzna w końcu odpuścił, zrozumiał, że Anna go pobłogosławiła. Odwrócił się do śpiącej obok Danuty, objął ją ramionami i delikatnie pocałował. Ciąża była bardzo trudna, lekarze obawiali się, czy mała, wątła Danuta będzie w stanie urodzić dzieci i bezpiecznie urodzić. Witold strasznie się denerwował. Codziennie chodził do kościoła i modlił się do Boga, aby nie zabrał mu ukochanej. Mężczyzna tulił żonę jak kruchą, delikatną lalkę, otaczał ją troską i opieką. Mimo wszystkich trudności Danuta była absolutnie szczęśliwa, ponieważ nikt na tej ziemi nie obdarzył jej tak wielką miłością i czułością. Wiedziała na pewno, że Witold będzie wspaniałym ojcem. Dzięki Bogu wszystko skończyło się dobrze i na świat przyszły dwa urocze bliźniaki. Nazywały się Paweł i Anna. Kiedy wreszcie wyczerpanemu oczekiwaniem i strachem nowemu ojcu oznajmiono dobrą nowinę, Witold podniósł oczy do nieba, odetchnął z ulgą i wyszeptał cicho: dziękuję ci, Panie. Dziękuję ci za wszystko. Nareszcie smutki i zły los odpuściły naszemu bohaterowi i poczuł się on w pełni szczęśliwy. Taka jest właśnie ta historia. Podziel się swoją opinią w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia wkrótce.